Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Grand Theft Auto San Andreas Design Your Own Mission. Dzisiaj misja pod tytułem Ryder żyje. Autorstwa Mikolajek451. Wróć na brzeg Pieru 69. No jak widzicie, to jest taka jakby kontynuacja wydarzeń, kiedy właśnie CJ niby zabił Rydera, a jak widzicie nie zabił go. On żyje. No w tej misji żyje. Aha. Czyli teraz muszę jakoś uważać na policjantów. I muszę wrócić do samochodu i pojechać w bezpieczne miejsce. No dobra. Znajdź sposób, by dostać się do twojego samochodu. O, mam kamizelkę i tłumik. Pistolet z tłumikiem. No już tam widzę policjanta. No trzeba jakoś się przekraść koło nich, żeby mnie nie zauważyli. Dobra. Trafię do niego, czy nie? O, już mnie widział. Dobra, po nim. Oni nie usłyszeli, dobra. O, idzie tam jeden. Wrócił się. Teraz tam idzie tamten. Trzeba jakoś to dobrze zrobić. No, odwróć się, dobra, jest. No to my idziemy. Dobra, to są. Którędy idziemy? Tędy może, o. Jest tutaj. Dostał. Coś tutaj jeszcze jest? Jest. O, typek z shotgunem. No jak dostałem? No chodź, dobra. Jeszcze? Tutaj. Gdzieś jeszcze, czy nie? Nie, pusto, dobra. Jedziemy. Koleś był po prostu potrącony przez Pikadora, dobra. Ukryj się w Juniper Hill. To chyba nie jest daleko, nie? No zaraz zobaczymy.
Pojedziemy sobie przez te zygzaki może tutaj. Albo nie. Tutaj w prawo skręcę. To gdzieś tutaj musi być, nie? Jest tutaj, dobra. I teraz skręcamy w lewo i jesteśmy. No tutaj, dobra. Znajdź Big Smoke'a. O, kij baseballowy. Nie tutaj, nie ma go. Tu jakaś kasa jest nawet. Tutaj też go nie ma. Może tu? O, jest. Jedę Smoke'iem do Doherty, dobra. Chodź, Smoke. Jedziemy do Doherty teraz. Niedaleko. <laughs> Miejsce, gdzie jest dużo osób na NFSA. Ta, i te lagi. Ten księżyc nie jest taki za wielki? Dobra, jesteśmy tutaj. I co? Podejdź do CJ'a, nie zabijaj go. Okej. I będzie teraz taki surprise, motherfucker. No niech się pan odwróci. Ha, przestraszył się. Biegnij. Nie wiem, zatrzymał się ten CJ. Dobra, złap CJ'a. Okej, co teraz?
No to walczymy z nim. Dobra, mam akacza. Chodź tu. CJ będzie już po tobie. W sumie ile razy już my zabijaliśmy CJ'a w DYOM? Chyba z 30 czy tam 20 razy. Walony trzyma się nadal. Ciągle żyje ten CJ w tych misjach. No, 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 no. I po nim.
Hey, look out!
No i to będzie powoli już koniec tego odcinka z DYOM. Mam nadzieję, że podobała wam się misja Mikołajka. No i czekajcie na kolejne misje DYOM. Siemaneczko.